Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Latem, kiedy dostępne są już dojrzałe, prawdziwe polskie pomidory, bardzo lubię przygotowywać na śniadanie sałatkę caprese z mozzarellą albo zwykłą sałatkę pomidorową z dodatkiem szczypiorku czy cebulki. Sałatka pomidorowa może być wzbogacona odrobiną ziół, oliwy z oliwek i octu winnego. Zapraszam Was serdecznie do wypróbowania mojej propozycji sałatki pomidorowej śniadaniowej. Zachęcam też do odwiedzin na w w w kropka pozytywna kuchnia kropka p l, gdzie znajdziecie więcej przepisów, porady kulinarne oraz pomysły na dekoracje. Cebulkę dymkę kroję w cienkie talarki, a pomidory w plasterki. Układam pomidory na talerzu, posypuję pokrojoną cebulką, solą, pieprzem i suszonym tymiankiem. Sałatkę polewam oliwą z oliwek i skrapiam sokiem z cytryny oraz octem winnym. Można ozdobić ją listkami świeżej bazylii. Sałatka gotowa, życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywna kuchnia kropka p l.